Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Gamer i witam was w kolejnym już odcinku, chyba trzecim albo czwartym z Assassina. W poprzednim odcinku zakończyłem na tym, że tutaj mieliśmy nauczyć się okraść, okradłem je. No i poza odcinkiem oczywiście, no i tutaj dostałem od niej takie ostrze na, no, takie ukryte ostrze, znane z poprzedniej części. I teraz muszę iść do Leonarda, żeby mi go naprawił. Wynająłem sobie to, no.
What a lovely smile.
Has anyone seen my thing?
Was that for me?
Dobra, ktoś do mnie dzwoni do mieszkania, ale nieważne.
You should come for an hour to forget your cares.
Please,
Co, tylko dwie wynająłem? Wydawało mi się, że cztery, no ale spoko. <laughs> Co to było? Anibalto. Dobra. Dobra, idziemy sobie trochę. Mój kolega. No weź ty. Patrz jaki idiot. Dobra, już mnie nie widzi. Dobra. Przechowam tu się trochę. Tylko żeby mnie nie gonili. Okej. To tylko było złudzenie optyczne. Nic nie widzieliście. Pamiętajcie. Mój kolega mówi mi, żebym bardziej komentował. Z nim w 100% zgadzam, ale no.
Dobra. Leonardo mieszka tutaj, tak? Tak. Ok, no nie to. Nie ten guzik. Lewy shift, tak. Jest Leonardo.
Oh, Ezio Auditore! I didn't expect to see you again. What with all that's happened. Ah, where are my manners? Welcome back. Now, how can I be of service?
I was hoping you could repair something of mine.
Musisz mi naprawić ostrze.
Of course! Come, this way. Che pasticcio. Tutto santo giorno che cerco. Let me clear a space. All right, let's see it. Fascinating. I don't know, Ezio. Despite its age, the construction is rather advanced. I've never seen anything quite like it. I'm afraid there's not much I can do without the original plans. Mi dispiace. Wait, wait, wait.
What are you doing?
The contents of this page are encrypted, but if my theory is correct, based on these sketches, it may very well...
It may very well what?
Please, sit.
Leonardo, I...
Remarkable. If we transpose the letters and then select every third... There! It's finished!
Proszę, gotowe, no spoko.
Huh?
Finish, finish.
What's finished?
The blade. I managed to decode that parchment of yours. It showed me exactly what to do. Now all that's left is to remove your ring finger.
Really?
I'm sorry, but this is how it must be done. The blade is designed to ensure the commitment of whoever wields it.
Bene.
Haratnie mu palec.
Do it quickly.
<laughs> I was only having fun, Ezio. Though the blade once required a sacrifice, it's been modified. You can keep your
A, zmodyfikował je, żeby sobie ten palec zatrzymał, <laughs> okej. Ale go zrobił. Halo? Halo? WTF, co się... No fuck off. Ja jeszcze ktoś robi za mnie, czy co?
Ja pierdzie. No zwiecha. Cięcie może.
Incredible.
Yes, it is. Tell me, do you have other pages like this?
Okej, już rozumiem. Musiałem nacisnąć guziczek taki.
I'm sorry, only the one.
Listen, if you ever do happen across another one of these, please, bring it to me.
You have my word.
Masz moje słowo, dzięki za naprawę ostrza.
And thank you for fixing this.
Okej.
It...
By order of the Florentine Guard, open this door!
Mam nadzieję, że echa nie słyszycie.
Just a moment. Wait here.
Are you Leonardo da Vinci?
See, how may I be of service?
Czy mogę służyć?
I need you to answer some questions.
Certainly.
Chyba w związku z moją osobą to jest.
What seems to be the trouble?
A witness claims to have seen you consorting with an enemy of the city.
What? Me? Consorting? Preposterous.
When was the last time you saw or spoke with Ezio Auditore?
Who?
Non fare il finto tonto! We know you were close with the family. Perhaps this will help to clear your head. Ready to talk? What about now? Had enough yet?
Dobra, zabiłem typa.
Grazie, Ezio.
Sorry about that.
I've grown accustomed to their abuses.
What of the body?
Bring it inside and put it with the others.
Others?
The city gives them to me for research.
A, będzie chyba jakieś testy na nich robił. Na nim. Okej. Moja siostra się tłucze. Ready to talk. Ciekawe, dlaczego mam go tam zanieść, ale okej. Ty, przedtem tego tutaj chyba nie było.
Over there. See?
No.
Like it never happened.
Nic się nie stało.
Thank you, Leonardo. For everything.
Anytime. And remember, if you find more of those strange pages, bring them to me. Should they contain new designs, I will upgrade your blade as well.
Of course. Now, I really should be getting back to Paola.
Porgile I miei omaggi.
Okej, czyli będzie chciał od nas jakiejś strony.
Ukryte ostrze zdobyte, teraz lecimy na następną naszą misję, ale spróbuję się z kimś najpierw pobić.
Another mercenary.
Czekajcie, poczekajcie, Q. Mam ostrze. Lubię dwójkę, dlatego że od dwójki mogę się ostrzem napierdzielać. Fajnie się bije. No, weźcie suń dupę, idioto. Pierdziele, jakie to tępe. No. Teraz nie będę musiał się przed nimi chować, tylko po prostu będę grał. W końcu. Wbiję może sobie na dach, bo dachem mi się wydaje, że będzie szybciej. No to musiał zeskakiwać. Chociaż w sumie to już jest tutaj, więc...
Like any act I've ever seen. Not a very good buffone, is he?
<laughs> What the fuck, co ja w ogóle zrobiłem? Ej, no, ja chciałem, żeby szybciej biegnął, a nie łapał jakichś idiotów. Panie, panie.
You were gone for quite a while.
Leonardo likes to talk.
That he does, but I trust he did more than talk. I've given you the skills, Leonardo's given you the blade. All that remains is the deed.
Where can I find Uberto?
According to my girls, he'll be attending an unveiling tonight of Verrocchio's latest work.
Nie tam dziś.
It will be held at the Santa Croce Cloister.
Santa Clausie, tocie.
Watch over my mother and sister while I'm away.
Kiedy mnie będzie w mojej.
Of course, Ezio.
Bo jest taka sprawa, bo ja nie pamiętam, ale mi nie spoilerujcie.
As if they were my own.
Nie pamiętam, jak zginął ten Uberto, chyba to był właśnie Uberto, ten niby kolega naszego ojca, świętej pamięci, o właśnie ten co tam był, niby przyjaciel naszego ojca, ale tak naprawdę nas zdradził. I ja nie wiem, czy przez kogo on zginie, bo nie pamiętam dokładnie, co się działo wtedy, tak? <laughs> Jak szybko pozamiatane. W innych częściach jest fajne to, że patrzcie, mogę tak podbiegnąć, prawda? Podbiegnąć strzała jednemu, a potem z jednego na drugiego mogę wyskoczyć, tak. To jest bardzo, bardzo fajne.
Zeskakuj. No. Właśnie nie lubię takich niektórych czasami momentów, że... No ale okej. Lecimy na naszą misję. Bo ten Uberto, przypominam, że nas zdradził. A on... I teraz musimy się na nim zemścić. I plus jeszcze ten taki pyzaty grubasek, co był. Zresztą Uberto też jest grubasem, ale no. Jeżeli się on w ogóle nazywa Uberto, o to chodzi. Bo nie jestem w 100% pewien. Ale... Oj tam, oj tam. Gdzieś tam coś jest, coś. No weź się złap. Pierdziele, jakie to tępe. Wiesz pan co? Tab. Tak, tab. Santa coś tam. Jak dać przewijenie. Dobra, Florencja. Republika Florentina. Hihi. No, nieważne. Zaraz tu przyjdę, lecz najpierw muszę mieć jakiś teren odkryty, prawda? Co, co? Piczko. Ty! Te grube przylazły! A, pobijemy się, spróbujmy się tam z nimi powalczyć. Ty wypieprzaj, grubciu. No, te zdychać nie chcą, to co będzie z grubasami? Kuźwa. Grubasy bardzo fajnie zdychają, ale w Brotherhoodzie chyba. Nie, spieprzam. Spieprzam, w dupie to mam. No weź spierdzielaj. Uciekaj, kuźwa, nie, będziesz się bił z nimi. Dobrze, że spierdzielasz, bo nie miałeś z nimi szans. Dwa grubasy. Kuźwa, przylazły idioty. Jakie to tępe. No kuźwa, więcej was matka w domu nie miała. Pierdziele, jak ja tego nie cierpię. Ty, pasowałoby to gdzieś wleść. Ty, czekaj, czyli to wszystko tutaj się działo, tak? Fajnie wiedzieć. No weź, odskocz, dobra. No idź. Pierdziele. To tępe. Dobra, lecimy do tego punktu. No grubciu znowu się kuźwa znalazł, grubciu. Żeby komikami nie rzucali i no, to będzie dobrze.
Najpierw tak. Najpierw odwiedzę ten punkt, tak? Żebym miał jednak jakiś wzgląd na to. I jak się pytałem w którymś z odcinków, pierwszy chyba, to był pierwszy albo drugi odcinek. Nie skakuj, tak? Pierwszy albo drugi odcinek się zapytałem was, jak byście woleli, żebym punkty widokowe odwiedzał na odcinku, czy poza odcinkiem. No i taki miły pan, miły dlatego, że przynajmniej chociaż jedna osoba, czyli on napisał ten komentarz, żebym czasami na odcinku, czasami poza odcinkiem to robił. Czyli odwiedzał te punkty, tak? No to sobie, no to posłucham go, tak? I będę odwiedzał. Mu tak lepiej jest oglądać. Trzymaj się, kobitko. Dobra. Synchronizujemy sobie ten punkt obserwacyjny. Mam nadzieję, że wszystko z mikrofonem jest ok. Od razu też zapomniałem, ale teraz sobie przypomniałem. Chcę was bardzo serdecznie przeprosić za błąd, który popełniłem w poprzednim odcinku. W sumie to nie tyle co na odcinku, a przy montażu tego odcinka. No, powiem tyle. Dałbym sobie łeb obciąć, że ten film zmontowałem w 1080p. Po czym jak wrzuciłem, się okazało, że 48p. 480p. Więc za to was bardzo przepraszam, że osoby, które oglądały, jednak dały tą łapkę za to, że film się sam pojawił, sam z siebie. To bardzo wam dziękuję, zarazem was bardzo przepraszam za to. Mam nadzieję, że taki błąd się już więcej nie powtórzy. Przynajmniej postaram się to dopilnować. Pierwszy raz taki błąd w ogóle w życiu miałem, więc przepraszam was. Mam nadzieję, że to będzie pierwszy i ostatni.
Again with this?
You have overstepped your bounds, Uberto.
Czy weź granice Uberto?
Who are you to speak of bounds? You who have crowned yourself Lorenzo di Medici, Principe of Firenze.
I've done no such thing.
Of course not. Ever innocent. How convenient.
Jest ten grubas.
At least now we see how far your reach extends, which is to say, nowhere at all. It has proved a valuable lesson for me and my allies.
Yes. Your allies, the Pazzi. Is that what this is about?
Be careful with your words, Lorenzo. You might attract the wrong sort of attention.
Ty, te grubachy go pilnują. Niepostrzeżenie idź za Uberto. Jak niepostrzeżenie, to muszę po dachu zapewne. Na szczęście mi się jeszcze regeneruje HP. Albo i nie. To mam nadzieję, że się nie zabije. Dobra, chwycił się.
No weź złaź.
Come, friends. I've fresh caught leeches today.
Dobra, muszę uleczyć się. Zatwierdź. Bo 100 HP mi, 100% HP i ultesylie aptekarskie. Mogę ich sobie kupić ile? 5. Okej.
<laughs> You look stronger already.
Ultesylia aptekarskie, czy jakoś się to tam nazywa. Zakupione i
Come, amici. A weekly bleeding is part of a balanced, healthy lifestyle.
muszę się tam kuźwa jakoś dostać. Teraz. Dobra. Była mowa, że niepostrzeżenie. A niepostrzeżenie mogę śledzić. To przejdę w tym tłumie. Na szczęście te snajpery są tylko z tamtej strony.
Good evening, Gonfaloniere. To you as well. I trust you're enjoying yourselves.
Indeed, a nice distraction from that nasty business with the Auditore.
Ty, czy ja go mam zajumać, tak?
I think I once thought of Giovanni as a brother.
Tylko gdzie on jest? Ja!
Could you have known what evils he
I say we strike that traitor's name from the record books. Let history forget he ever even.
You!
Jesz, szmaciarz dostał w pizdę. Gnój. Pieprzony śmieć, łysy, śmierdzący. Z dużymi uszami.
You would have done the same to save the ones you love.
Yes, I would. And I have.
Hej, tu jest Katin, patrz.
The Auditore are not dead! I'm still here! Me! Ezio! Ezio Auditore!
Jak ja mam stąd spieprzyć? Tędy. Skrzyneczki. Kotleciki.
There he is!
I spierdzielamy.
Yes! Come and
I wouldn't if I were
Pyk, pyk. Dobra, spierdzielamy. No tutaj wchodzić już nie chciałem, no ale jak wszedł to nieważne, niech stracę, ale dobra. Oskarżyciele. Oskarżyciel, sędzią kat. Jest od Uberto. To ja może zeskoczę. Dobra. I tutaj już zakończę naszą rozgrywkę. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie, nie wiem co chcecie, jeżeli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie też komentarz. Jakikolwiek komentarz, żeby był. No i cóż, dziękuję wam za uwagę, do zobaczenia, do następnego odcinka. Na razie i siemanko.